Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Waldemar udał się do bioenergoterapeuty, szukając ostatniej nadziei pomocy dla swojego czteroletniego synka Bartusia.
A mój syn był po wylewie poporodowym i po roku terapii u pana Ireneusza całkowicie miał paraliż lewej strony, całkowity, i po roku terapii u Ireneusza wszystko ustąpiło i w tej chwili jest dziecko całkowicie normalne i porusza się o własnych siłach, rusza, rączko, chodzi normalnie. Także bardzo dużo pomógł i znaczy w ogóle wszystko zrobione zostało bez żadnych leków ani zastrzyków, niczego. Natomiast lekarze z Schneider, ze szpitala dziecięcego chcieli operować mu główkę i chcieli zdejmować czaszkę i po prostu coś tam usuwać, jakiś ucisk czaszki na mózg i tak, nie wiem, po prostu nie chcieli operować go. No, a cała wina nastąpiła przy porodzie. Lekarze po prostu nieumiejętnie wyjęli go, miał kleszczowy i po prostu go wyciągnęli na siłę i powstał wylew i paraliż jednocześnie. No i nie było nigdzie rady, a poza tym dużo kosztowało, gdziekolwiek poszłem, to kosztowało kupę pieniędzy. A pan Ireneusz mi wszystko zrobił za darmo i po prostu zrobił tak, że wszystko jest okej. No. Dziecko jest bardzo rozwinięte i inteligentne, wszystko chodzi do przedszkola. Naprawdę jestem zadowolony z tych terapii. I między innymi chodziłem z synem na kontrol i stwierdził lekarz, który zajmuje się, cały zespół lekarski, który zajmuje się 35 lat tylko takimi przypadkami, stwierdzili całkowity zanik wszystkiego, całego paraliżu i całkowita poprawa. Dziecko wróciło do normy, do zdrowia. Przede wszystkim są kończyny, władzę ma w kończynach, jak w nóżce, tak i w rące i lekarze po prostu się dopytywali mnie, co się stało. To ja powiedziałem, że jest właśnie na terapii u bioterapeuty. No, także po prostu się dziwią, że bez żadnych operacji, bez niczego. Wszystko ustąpiło. Dziękujemy panu Ireneuszowi za wszystko. Naprawdę bezgranicznie mamy wdzięczność, bo wszystko jest naprawdę bardzo dobrze.
Dziękujemy. To nie są żarty, on przecież powiedział, że to jest 1 na milion przypadków, że dziecko nie jest inwalidą, że nie jest na wózku inwalidzkim. Po takim czymś. No, ja powiedziałem od razu, jedyne kto to, co pomógł i uratował, to tylko pan Ireneusz.
Czteroletni Bartuś mógł być już do końca życia przykuty do wózka inwalidzkiego. Powrót do zdrowia to zasługa jego taty, który nie załamał się ciężką chorobą synka i wciąż szukał innej pomocy. Opłaciło się. Dzisiaj Bartuś jest zdrowy. Największa zasługa to pomoc uzdrowiciela, który dokonał wręcz nieprawdopodobnego cudu. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę, dzwoniąc pod numer 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.